Jak tak naprawdę zginął Syriusz Black? Słuchaj, bo filmy robią z tego bajkę, a prawda jest dużo bardziej pierdolnięta. jeden. Nie zabiła go klątwa. To jest najważniejsze. Bellatrix nie rzuciła Avada Kedavra. Nie było zielonego błysku, nie było klasycznego instant kill. To nie była killing curse. To było Stupefy Expelliarmus Cruciatus vibes, ale nie zabijam cię od razu. Syriusz nie umarł od zaklęcia. Druga. Zabiła go zasrana kurtyna. Brama śmierci. Syriusz wpadł w zasłonę w sali tajemnic. To nie jest zwykła zasłona, tylko starożytny portal do świata zmarłych, działający niezależnie od magii czarodziejów. Wchodzisz, wir już cię nie ma. Bez animacji, bez powtórki. To jak usuń postać w grach, klikasz i pa. Trzy. Dlaczego w ogóle tam wpadł? Bo Syriusz robił to, co zawsze. Wyśmiewał przeciwnika w najgorszym momencie. Stał na krawędzi, walczył jak kozacki duelist. Bellatrix trafiła go zaklęciem. Zabrakło mu dosłownie pół kroku. I spadł za zasłonę, jakby ktoś wyłączył collision w Minecrafcie. To był wypadek, nie egzekucja. Cztery. Dlaczego umarł od razu? Bo ta zasłona to nieprzekraczalna granica życia. Nie da się kogoś wyciągnąć. Nie da się wskoczyć za nim. James, Lily, wszyscy martwi są po drugiej stronie. Syriusz został przeteleportowany do świata zmarłych bez możliwości powrotu. Piąta książka wyjaśnia to dokładnie. Film nie. W filmie wygląda to, jakby zaklęcie go zdmuchnęło, ale kanon J K Rowling mówi wprost. Zaklęcie Was wytrąciło z równowagi zasłona. Zabiła, podsumowując, jak naprawdę zginął Syriusz Black. Nie od zaklęcia Bellatrix. Został trafiony i wpadł w starożytną zasłonę śmierci. Portal do świata zmarłych. To nie był pojedynek, to był wypadek, a zasłona zabija natychmiast. Dlatego Syriusz odszedł bez ciała, bez krzyku i bez powrotu.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.